Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni. Cześć, witajcie z tej strony Samotyha i witam was w najkrótszym samoczwartku w całej epoce samoczwartków. Co ja powiedziałem, nie wiem. Witam was w samoczwartku z Polską, z polską reprezentacją narodową. Jest godzina dwudziesta trzydzieści cztery i muszę to nagrać jeszcze raz, bo fokus się nie złapał w pierwszym razie, dlatego nagrywam to teraz. I uwaga, uwaga, kibicujemy Polakom! Polacy za chwilę grają z Niemcami, za dosłownie piętnaście dwadzieścia minut rozpoczyna się pierwszy mecz z Niemcami na tym Euro. Drugi mecz na Euro Polaków, ale pierwszy mecz z Niemcami na Euro, no logiczne. Także mam nadzieję, że Polacy wygrają. Wszyscy musimy kibicować, wszyscy jesteśmy wierni naszemu narodowi i Polacy muszą dać z siebie wszystko. Muszą strzelić dużo bramek, dużo mieć akcji. Mecz musi być ciekawy, bo mecze z Niemcami zawsze są ciekawe. Zróbmy to jak na kwalifikacjach do Euro. Zróbmy to jak na eliminacjach właśnie. Zróbmy to. Dwie bramki i gotowe. Tylko dwie bramki, a może aż dwie bramki. To się okaże. Zobaczymy wszystko na Euro, zobaczymy wszystko na meczu. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ja sam jestem bardzo ciekawy. Jak wy sądzicie, że Polska wygra, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. A dla osób z przyszłości, które są takimi cwaniaczkami i przyszły tutaj po oglądaniu meczu, napiszcie, jaki był wynik i napiszcie, czy tak obstawialiście. Także dzięki za obejrzenie. Samoczwartek jest krótki, naprawdę. No ale wiecie, sytuacja tego wymaga. Ważne, że jest. Ważne, że musimy kibicować. Ważne, że jesteśmy Polakami i że wygramy Euro. Musimy to zrobić. Polska biało-czerwoni.